Tegoroczne żniwa zaczęły się szybciej o dwa, a nawet trzy tygodnie w porównaniu z ubiegłym rokiem. Na polach kombajny pracują już pełną parą. Na pierwszy rzut poszedł jęczmień ozimy.
Zaczęliśmy zbiór jęczmienia ozimego. Susza dała się we znaki, widać to w plonie. Jest niższy około dwadzieścia do trzydziestu procent niż w latach poprzednich. Dziś kończymy już zbiór jęczmienia ozimego i wjeżdżamy już w zbiór rzepaku. Zbiór rzepaku zawsze zaczynaliśmy około dwunastego trzynastego lipca.
Susza w wielu gospodarstwach wyrządziła wiele szkód. Sytuacja na polach wygląda naprawdę nieciekawie.
Czy u mnie w gospodarstwie najgorzej ucierpiały takie rośliny jak groch, bób, teraz pszenica ozima, pszenica jara i rzepak ozimy. Było to spowodowane tym, że w czasie, kiedy, kiedy te rośliny potrzebowały naprawdę wody, tej wody zabrakło. Mimo tego, że na przykład rzepak czy pszenica dostały wodę na wiązanie, na przykład rzepak na wiązanie łuszczyn, teraz pszenica na kłoszenie, to jednak później temperatury, które były około trzydziestu pięciu stopni i przez, przez dłuższy czas i brak deszczu spowodowało to, że kłos jest, ale kłos jest pusty. Tylko te dzisiaj nie wiemy, w jakim stopniu te kłosy są puste. Czy to będzie połowa kłosów pustych, czy jedna trzecia kłosów pustych.
Równie słabo zapowiadają się tegoroczne zbiory rzepaku.
Rzepak też nie zapowiada się bardzo dobrze. Myślę, że jeżeli w tym roku osiągniemy plon około dwóch i pół tony z hektara, to, to będzie dobry plon jak na tą suszę, która, która nas dotknęła. Choć i tak w naszym rejonie nie możemy tak mocno narzekać, bo w innych rejonach kraju ta susza jeszcze bardziej dała się we znaki niż tutaj u nas.
Zdaniem wielu rolników tak złej sytuacji nie było od lat.
To jest tragicznie, bo, bo ostatnie lata jednak były, były, było, było nieraz źle, ale nie było tak tragicznie jak tego roku. Zawsze coś się zarabiało, a tego roku to nie wiem, czy, czy, czy na wszystkich uprawach zarobię.
Rolnicy, którzy ponieśli straty w wyniku tegorocznej suszy, powinni jak najszybciej je oszacować. W tym roku skutkami suszy dotknięte są około cztery miliony hektarów upraw rolnych, co stanowi ponad dwadzieścia osiem procent wszystkich upraw w naszym kraju.